Hej, no to szkolenie, który Naruto Shippuden Ultimate Storm 3 Full Burst walki online. A kilka w poprzednim odcinku walczyliśmy z tym Brazolem, z którym walczymy teraz. On jest w sumie bezimienny, bo ma parę kresek w niku. Dobra, kim by sobie to teraz zagrać? W sumie postanowiłem to ostatnie odcinki grać postaciami, którymi przez całą serię praktycznie nie grałem, czy albo przynajmniej bardzo rzadko. Więc w tym odcinku bierzemy Killera B. Mam nadzieję, że wziąłem tego dobrego. Dobra, Daruj niech będzie i niech będzie ten. Mam nadzieję, że wziąłem tego dobrego Killera B, bo są dwa. Jeden jest z Samehadą, drugi jest bez. Nie patrzyłem w ogóle, którego biorę. Mam nadzieję, że wziąłem tego dobrego. Dobra, co wybierze? Znowu wziął tą mapę i założy się, że znowu gra Minato przygłup. Ale jak? No bo kurwa czemu by nie? Będzie skakał jak posrany. Dobra, zapowiada się ciężka walka. Jakbym wziął Nejiego, to bym go zruchał. Dobrze, wziąłem tylko bez Samehady, więc jest... Dobra, podbiję? Jednak nie. Zaraz się do mnie tepnie, zaraz się do mnie tepnie. A kurde. Myślałem, że Daruję puszczę, to go Daruj kiepnie. No walczy. To się, kurde, walczyć się nie da przeciwko temu, kurde, Minato. Co nie zrobić, to on ci jakiś pierdyknie. Może temu tego Srariato chociaż jedno drewno. A nie, no chuja nie złożył drewna. No podbij! Podbij, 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 chociaż ten Lee ma fajne, znaczy Lee, kurde. Killer B ma fajne animacje ataku, to może chociaż się pokażemy. Zademonstrujemy tutaj. Teraz daruj, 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 traf! O chuj, co za łapanie, co za łapanie. Jeszcze jakbym w niego trafił, to w ogóle by było zwycięstwo roku. Boże, i ciągle nie mam tej jebanej kotry, czemu ja nigdy nie mam tej jebanej kotry? Kurwa, zawsze jej musi brakować. Tak w ogóle się gości, to czemu on nie ma paska z itemami? A nie, jednak go ma. Jak się uwalnia, to mu znika. Kurde, no, podładuj się. Transmittingi, lagi masz, kurde. Pewnie matka pornole ci ściąga w drugim pokoju, co? Dobra, podbijamy. No i chuj, trafił tym. Coś ten Dary może go zjedzie. Teraz, teraz, teraz do ataku, Boże, jak... Czemu i się tak te drewna szybko ładują? Zużyję mu drewno, już mu ma pełne i patrzcie, i skacze jak pojebany, że się walczyć z tym nie da. Jeszcze mi pat reaguje z opóźnieniem jak zawsze, bo jest rozjebany w połowie. O, wziąłem go w łapanie! A, żeby mu to pół życia zajebało. Dobra, to możemy już trochę pododać, mam przynajmniej okazję. Mogłaby kotra do mnie przynajmniej podskoczyć, jak jemu podskoczyła. O, ale ofensywny odskok do tyłu. I teraz łapanie znowu, o, ale jednak nie. To się dwa razy nie udaje, zapomniałem o tym. Może jutsu by trochę pospamować. Jutsu w sumie spamming jutsu zawsze się udaje. Dobra, teraz, teraz, teraz drewna nie ma. Patrzcie, jakoś mu drewno zjebałem. Trzeba się tylko podładować trochę. O, full drewno. I ultimate! Jakie chujowe useless gówno! O Boże! Nie, no co to było? Bo w mordę, ja myślałem, że go chociaż trafi, a tu dupa.
O, znowu drewno zjebał całe. Jak on kurwa te drewno zużywa, to jest masakra. On jest nobem ostrym. Znaczy, skacze jak pojebany, to mu trzeba przyznać, nie? Ale jak się do niego dokleje. Oj Boże, i Kakashi mnie wyruchał w dupsko! O, tera, tera, tera. Tera, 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 ultimate! Boże, musiał się. Podskoczył! No, podbij, kurwa, podbij. No, pa, tera. Tera, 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 drewno, drewno, szybko, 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 drewno. Daruj, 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 chociaż ty! Boże, udaj się! Nie! Kurwa, jesteśmy tak blisko! Szybko, póki nie ma drewna! Atakuj! Kuźwa! Atak! Kuźwa, tak! Mamy go! Teraz, żeby mu to kombo pełne zajebać. Podskocz! No i chuj nie odskoczył! No nie, ty ofermo życiowa!
もう少し積極的に攻めてくるべきだったね。
Tak blisko! Komentujcie, subskrybujcie, do następnego odcineczka, wbijajcie fale i tak dalej. Cześć!